Jacek Międlar, publicysta, były ksiądz, orędownik w walce o prawdę, wielki Polak i patriota. W nowo napisanej książce, która stała się swoistą autobiografią, definiuje choroby trawiące Kościół katolicki i polskie społeczeństwo. Ujawnia i piętnuje homoseksualne lobby w Kościele i liberalizm, który wkradł się w jego szeregi i destabilizuje go od środka. Międlar demaskuje antypolonizm i odpowiada na pytanie, kto tak naprawdę w zaciszu gabinetów, z dala od kamer, kształtuje mass media i politykę światową. Wraz ze zrzuceniem sutanny pozbył się knebla, który włożyła mu w usta kościelna hierarchia. Teraz Jacek może walczyć o prawdę!
Życzymy Ci, abyś w swoich działaniach był niezłomny, twardy, silny i nie zważał na złe języki. Żebyś uparcie szedł drogą, którą wskazuje Ci Pan Bóg i nigdy z niej nie zszedł.
A tak Jacek pisze we wstępie swojej książki. Jestem Polakiem i osobą kochającą Boga. W tym miejscu pewnie wzrok wielu się zatrzyma. Wszak dla mainstreamowych mediów i środowisk liberalnych, które uzurpują sobie monopol na jedynie uznawaną w społeczeństwie prawdę, połączenie Polaka z katolikiem jest najgorszym z możliwych.
Drodzy Państwo, musimy rozbić ten wrocławski układ! Musimy rozbić ten układ!
Bóg jest z nami, a zwycięstwo jest oczywiście po naszej stronie.
Książka dostępna w sklepie internetowym sklep-wprawo.pl. Możliwość zamówienia książki z dedykacją lub autografem.